you instantly become positive.
Jak tylko myślisz o swoim celu, o tym, jak go osiągnąć, stajesz się pozytywny.
Here's another discovery.
Teraz kolejne odkrycie.
You can only think of one thought at a time.
Możesz myśleć tylko o jednej rzeczy jednocześnie.
You can think a positive thought or a negative thought.
To może być albo pozytywna myśl, albo negatywna.
And whichever thought you think pushes all other thoughts out of your mind.
Jakakolwiek myśl pojawia się w twojej głowie, odpycha automatycznie wszystkie inne myśli.
Now, a goal is a positive thought.
Cel to jest pozytywna myśl.
And I'm going to show you how to set goals in the next session.
W kolejnej sesji pokażę wam, jak się ustala cele.
But as soon as you think about a goal, you instantly become positive.
Ale jak tylko zaczynasz myśleć o celu, natychmiast stajesz się pozytywny.
And you think of what you can do to achieve it, and you become positive.
Jak myślisz o tym, co możesz zrobić, żeby ten cel zrealizować, to automatycznie stajesz się pozytywny.
So see, optimists look for the good in every situation.
C. Optymiści szukają czegoś dobrego w każdej sytuacji.
And here's a surprise.
Czy to jest zaskakujące?
No matter what is happening in your life, there's always something good in every situation.
Nieważne, co się dzieje w twoim życiu, zawsze znajdziesz coś dobrego w każdej sytuacji.
There's always something good in every person.
Zawsze znajdziesz coś dobrego w każdym człowieku.
And if you're looking for something good, you automatically become positive.
A kiedy zaczynasz szukać czegoś dobrego, automatycznie stajesz się pozytywny.
You cannot, you cannot look for something good and remain negative.
Nie możesz szukać czegoś dobrego i być negatywnym.
Now, based on a hundred years of research, D,
Na podstawie stu lat badań w punkcie D
opt-, optimists look for the valuable lesson in every problem or difficulty.
wiemy, że optymiści szukają wartościowej lekcji w każdym problemie i trudności.
Here's what we found.
Oto co odkryliśmy.
In every problem you have, there is a gift of some kind.
W każdym problemie, jaki masz, znajduje się jakiś podarunek.
And the gift has been sent to you by God.
Ten podarunek zesłał ci Bóg.
And the gift is a valuable lesson that you can use to be more happy and successful in the future.
Ten podarunek to jest jakaś cenna lekcja, która może ci posłużyć do tego, żebyś był szczęśliwym człowiekiem.
So what do negative people do?
Co robią ludzie negatywni?
They look at the problem and who's to blame.
Patrzą na problem i, i czyja to jest wina.
What do positive people do?
Co robią pozytywni ludzie?
Including the richest people in the world.
W tym najbogatsi ludzie na świecie?
They look into the problem for the valuable lesson that they can learn to be more successful in the future.
Szukają w tym problemie ważnej lekcji, którą mogą wyciągnąć, która pomoże im odnosić większe sukcesy w przyszłości.
If you want to be a rich person, think like rich people.
Jak chcesz być bogatym człowiekiem, myśl jak bogaci ludzie.
Re- refuse to think and talk the way poor people do.
I, i przestań myśleć i mówić tak, jak myślą i mówią biedni.
So number four, optimists take a positive, constructive view toward themselves and their lives.
Po czwarte, optymiści mają pozytywne, konstruktywne podejście do siebie i życia.
And this is always a choice you can make.
I to jest też kwestia decyzji twojej.
Does anybody here have any problems?
Czy ktoś tu ma jakieś problemy?
Of course.
Oczywiście.
Конечно, everybody has problems.
Wszyscy mają jakieś problemy, każdy ma.
They, they come, they come like the waves of the ocean off the coast of Gdansk.
One przypływają, przychodzą do nas jak fale morza tutaj w Gdańsku.
They never stop coming all your life.
Nigdy nie przestają przychodzić, jedna za drugą.
Big problems, little problems, non-stop problems.
Wielkie problemy, małe problemy, non-stop problemy.
So the only part you can control is how you react to the problem.
M- możesz kontrolować tylko jedną część, jak reagujesz na dany problem.
You can't, you can't stop the problems from coming, but you can control your mind.
Samych problemów nie powstrzymasz, ale możesz kontrolować swój umysł.
So optimists just take a positive, constructive view.
A więc pozy- pozytywne osoby mają zawsze konstruktywne, pozytywne nastawienie.
We say, A, optimists have an unrealistic expectation of success.
W podpunkcie A mówimy, że optymiści mają nierealistyczne oczekiwania sukcesu.
In other words, it's not based on any guarantee. They just believe they're going to be successful.
I to nie wynika z jakiejś gwarancji. Oni po prostu uważają, że odniosą sukces, że się uda.
And they believe they're going to be happy.
A jak się uda, będą szczęśliwi.
And they believe they're going to be popular.
I uważają, że będą popularni.
And, and they believe they're going to make a lot of money.
I uważają, że będą zarabiać duże pieniądze, że...
And, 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 and they say, well, how can you believe something like this?
Ludzie pytają, no jak ty możesz wierzyć w takie coś?
You say, well, I have a choice.
A, a oni odpowiadają, zawsze mam wybór.
I can, I can cho- choose to believe positive things, or I can believe negative things.
Albo mogę zdecydować, że będę wierzył w coś pozytywnego, albo w coś negatywnego.
And I, I choose to think positive thoughts.
Więc decyduję, wybieram myśli pozytywne.
So B, optimists are willing to try more things.
Podpunkt B. Optymiści są gotowi częściej próbować różnych rzeczy.
Optimists try and fail over and over again.
Optymista próbuje i ponosi porażkę raz za razem.
If something doesn't work, they look for the good and they look for the valuable lesson.
Jak coś się nie sprawdza, to szukają, co było w tym dobrego i czy jest tu jakaś lekcja dla mnie.
And then they throw it over their shoulder and try something new.
A potem wyrzucają to za siebie i próbują czegoś następnego.
Because they're convinced they're going to be successful sooner or later.
Bo są przekonani, że prędzej czy później i tak odniosą sukces.
And C, optimists are willing to persist longer.
A więc C, optymiści są gotowi wytrwać dłużej.
Optimists are so confident of success that they never quit.
O, optymista jest tak pewien sukcesu, że nigdy nie rezygnuje.
They never even think of quitting.
Nigdy nie przychodzi mu do głowy, żeby coś rzucić.
They may try something new or different, but they never quit.
Może spróbować czegoś innego, czegoś nowego, ale nigdy nie zrezygnuje ze swojego celu.
Genetically, optimists have made a decision, I will never quit.
Genetycznie podjął decyzję, nigdy nie zrezygnuje.
And it's an automatic part of their programming.
I teraz to już jest automatyczna część jego programu wewnętrznego.
They think of many things they can do, but they never think about quitting.
Może myśleć o wielu różnych nowych rzeczach, ale nigdy nie przyjdzie mu do głowy, żeby w ogóle zrezygnować.
And D, optimists use the law of probabilities in their favor.
D. Optymiści używają prawa prawdopodobieństwa na swoją korzyść.
The law of probabilities says that there is a probability that everything can happen.
A prawo prawdopodobieństwa mówi, że istnieje prawdopodobieństwo, że wszystko się, cokolwiek się może zdarzyć.
And, and these probabilities, whether it's mathematics or life insurance, can be calculated very accurately.
Can be again?
They can be calculated very accurately.
A, I takie prawdopodobieństwo, czy to matematyczne, czy ubezpieczeniowe, można obliczyć w bardzo precyzyjny sposób.
Now, there's a probability that you're going to be very successful and very happy in your life.
Jest prawdopodobne, że będziesz bardzo szczęśliwy i odniesiesz w życiu duży sukces.
You're going to achieve all your goals and earn a lot of money.
Że zrealizujesz wszystkie swoje cele i będziesz zarabiał dużo pieniędzy.
In fact, about fifteen to twenty percent of people in every room will be successful in life.
Tak średnio jakieś dziesięć do piętnastu procent osób na każdej sali będzie osiągać takie sukcesy.
five percent will be very successful.
pięć procent odniesie wielki sukces.
And one percent will be rich.
I jeden problem będzie zamożnych ludzi.
Now, we know, we know these are the facts.
jeden procent będzie. I wiemy, że takie są fakty po prostu.
But what we don't know is which person is going to be that person.
Nie wiemy tylko, która z osób będzie właśnie tą.
Your, your job is to make sure that it's you.
Twoim zadaniem jest upi-, dopilnować, żebyś to był ty.
And the way that you do that is simple.
A jak to zrobisz? Bardzo prosto.
You continue to do the things that other successful people do.
Zacznij robić to, co robią inni ludzie sukcesu.
And you dramatically increase the probabilities that you will also be a big success.
I dramatycznie wzrosną, wzrośnie wtedy prawdopodobieństwo, że i ty odniesiesz wielki sukces.
So we say when you learn to think and talk like the most successful people, you soon get the same results that they do.
Mówimy więc, kiedy uczysz się myśleć i mówić jak ludzie największego sukcesu, zaczynasz uzyskiwać takie same rezultaty jak oni.
And this is not a matter of luck, it's a matter of law.
I to nie jest kwestia szczęścia w życiu, to jest kwestia prawa.
It, it is virtually guaranteed.
To jest niemal gwarantowane.
So, A, you are where you are and what you are because of your own thinking.
A, jesteś tu, gdzie jesteś i tym, kim jesteś, z powodu swojego myślenia.
And there's only one thing in the world that you can control.
I jest tylko jedna rzecz na świecie, nad którą masz kontrolę.
You can control your own thinking.
Twoje własne myślenie. To możesz kontrolować.
But God has designed you in such a way that that's the only thing you need to do.
I, i świat jest tak skonstruowany, że wystarczy, abyś zrobił tylko to.
Just control your own thinking and everything else will work out.
Kontroluj tylko swoje myślenie, a wszystko inne się uda i poukłada.
And I will explain how this works in the next session.
W następnej sesji wytłumaczę, jak to się dzieje.
So, so B, we say you can change your life because you can change the way you think.
B. Mówimy, możesz zmienić swoje życie, ponieważ jesteś w stanie zmienić sposób myślenia.
You can reprogram your G P S or your guided missile and it will go to a completely different destination.
Możesz przeprogramować swój G P S czy swój pocisk samosterujący, aby Pojechał w zupełnie innym kierunku i dotarł tam.
So here's an exercise for you.
A teraz ćwiczenie mam dla was.
I want you to write down your three most important goals in life right now.
Proszę, abyś teraz zapisał sobie swoje trzy najważniejsze cele w życiu.
Right there, you have it in the workbook.
Masz w podręczniku takie miejsce, zapisz tu sobie trzy najważniejsze życiowe cele.
You, you have thirty seconds.
Masz na to trzydzieści sekund.
Write, write down. So here's your first assignment,
I teraz pierwsze zadanie dla was.
and it's a test of character.
I to jest taki test na twój charakter.
It's to see how strong you are.
Sprawdźmy, jaki jesteś silny.
For the next twenty-four hours, think and talk only about those three goals.
Przez następne dwadzieścia cztery godziny myśl i mów tylko o tych trzech celach.
And the only question you ask is how?
I zadawaj sobie tylko pytanie jak.
Just think about how. What can you do every day to achieve those three most important goals?
Jak, jak? Co możesz robić codziennie, aby zrealizować te trzy najważniejsze swoje cele?
And your whole mind begins to change in a different direction.
I cały twój umysł zacznie zmieniać kurs.
And I will show you even more after the break.
A po przerwie pokażę wam jeszcze bardziej, jeszcze więcej, jak to zrobić.
I'll, I'll see you back here in a few minutes.
Do zobaczenia po przerwie.